Marcin, nie udało się jednak wywalczyć pierwszego zwycięstwa na wyjeździe. Jak myślisz, w czym tkwi ta niemoc waszej drużyny?
Przede wszystkim w tym, że, że sami sobie te bramki strzelamy, bo, bo G K S Tychy grał piłkę. Można powiedzieć, że swoją preferują grę długą, długą piłką i, i nasze złe ustawienie prowo-, prowokowało to, że, że, że sytuacje sobie stwarzali i strzelali bramki najpierw na jeden, później dwa zero. Moim zdaniem po ewidentnych naszych błędach całego zespołu w złym ustawieniu i, i musimy coś zmienić, bo, bo to już zaczyna być śmieszne, że tracimy tyle bramek po, po własnych błędach i, i musimy to wyeliminować.
Właśnie, co się dzieje z drużyną, bo trener podczas konferencji prasowej podkreślał już nie pierwszy raz, że, że na pierwszą połowę wychodzicie zupełnie inni, a w drugiej połowie Miedź jest zupełnie innym zespołem. O co tutaj chodzi, powiedz Marcin?
No, ciężko mi powiedzieć, no, każdy ma swoje założenia taktyczne, jakie trener, trener nakreśla przed meczem i każdy ma obowiązek się z nich wywiązywać. No, mecz ułożył się tak się ułożył, straciliśmy szybko dwie bramki, mogło paść, paść następne. Wiadomo, że, że w takim momencie ciężko się jest otrząsnąć, ta połowa, ta przerwa może w tym pomogła. Trener powiedział nam, co robimy źle i na drugą połowę wyszliśmy już lepiej przede wszystkim zorganizowani, bo, bo grać piłką poka-, pokazywaliśmy nawet w pierwszej połowie, że, że, że lepiej operujemy niż G K S Tychy, ale, ale nasza organizacja gry była na, na niskim poziomie.
Druga część spotkania to już zdecydowana wasza przewaga. Twoja bramka na, na jeden do dwóch dodała wam na pewno skrzydeł, a później ta czerwona kartka dla, dla Tomka Midzierskiego trochę podcięło skrzydła?
Znaczy, no, z, z, udało się strzelić bramkę na dwa jeden, była bodajże około siedemdziesiątej, siedemdziesiąta minuta, a, a zostało jeszcze dwadzieścia, wierzyliśmy w to, że możemy strzelić drugą. No, no, zdarzyła się kartka czerwona dla Tomka, ale wydaje mi się, że to nie podcięło skrzydeł. Znaczy, graliśmy, mi się wydaje, jak, e, dalej to samo, co sobie nakreśliliśmy w przerwie i, i moim zdaniem wyglądało to w miarę dobrze. No, szkoda, że nie udokumentowaliśmy tego bramką, bo zalążki tam sytuacji jakieś były przy stałych fragmentach uderzenia, ale, ale kolejny mecz nam też, można powiedzieć, brakuje trochę szczęścia, bo w pierwszej połowie Wojtek Łobodziński miał dobrą sytuację, jakby strzelił na bramkę kontaktową do przerwy, to ten mecz mógłby się zupełnie jeszcze inaczej potoczyć.